Restauracja M C Bluzie. D J Pada, D J na twoje wesele. Tu piękna jest reklama.
And now, exclusively.
Yeah.
Analiza walki, tak? Po walce mamy tak, ekstra gala. Tak, proszę bardzo.
Puchar.
Tak, e, pierwsza walka e, Gromła, tak, ekipy e, reprezentuje w tym wypadku e, Igor.
Puchar. W boksie. Boks Grodzisk Wielkopolski, tak? I B T F D C V.
E, wnioski po walce.
Eee, niższa waga, niższa waga. Zdecydowanie niższa waga. Za dużo kilo, o pięć jakoś. <laughs>
Okej, czyli boks jest twoją pasją, tak?
Tak.
E, od jakiego czasu trenujesz?
No trzy lata.
Okej, to już jest e, po trzech latach pierwsza amatorska walka.
Pierwsza, no.
E, próbujesz do, jeśli zobaczyć, e, jaka waga będzie pasowała. Czy e, to, że walka była na ostatnią chwilę, miało tutaj duży wpływ?
Tak.
Że mówisz, hej, na ostatnią chwilę wezmę.
Tak, bo nie, nie robiłem intensywnych treningów i musiałem podbić cztery kilo, więc... Ale to nie, ale to nie jest wymówka, tak?
Dużo, dużo, tak.
Lecimy dalej, lecimy dalej.
Po, po coś są kategorie wagowe, w jakiej... E, e,
Wiesz, ile gościu miał lat? dwadzieścia cztery.
Co?
Ten koleś miał dwadzieścia cztery lata.
On miał, dwa, on miał dwadzieścia cztery lata? O kurwa.
Chłopie, jak ty jeszcze trzy lata potrenujesz, to go to, to będziesz niszczył. Stary.
On miał dwadzieścia cztery lata, kurwa?
No. A ty, Igor, masz ile?
Ja myślałem, że tak...
dziewiętnaście, nie?
dziewiętnaście, no.
No.
tak, czyli w razie czego, proszę Państwa, Igor Kuik, tak, e, osiemnastoletni mistrz tutaj in the making, tak, nie tylko dochodzi do poziomu mistrzostwa w daltonowskiej sztuce gry akcyjnej, w rozkminkach rynkowych jako takich, ale również na ringu. Także pierwsza walka udokumentowana do analizy. E, jeśli chodzi o jakby samą walkę, czy czułeś się, że miałeś przewagę? E, od początku pierwszej rundy, czy czułeś, że trafiasz go? Jak, jak, jak to było? Czułeś jego siłę?
Eee, czułem jego siłę, strasznie, proste ciosy, strasznie mocne, no.
E, czy na przykład jakby e, jedyną poradą, którą mogliśmy tu jest to prosty, prosty, żeby, żeby...
Za mało tego było, nie? Za mało.
Gościu mówi, że go zahaczyłeś w skroń.
Ta, no.
Jakbyś miał więcej siły, to byś go pierdolnął, nie?
To bym go...
Tak, tak, jakby, czy, czy nasze krzyki, żeby prosty krzyknąć cały czas czy to jest dobra rzecz?
To mogłoby go potaić, nie?
Słyszałeś w ogóle nas tamtej? E...
Nie, nie. Byłem wyłączony, wyłączony byłem.
Okej, czyli swoje cały czas.
Tak,
Czyli nie ma sensu krzyczeć.
Nie, nie, nie.
Nie ma sensu krzyczeć e, przy ringu bokserskim.
Raczej nie.
E, to jest e, ciekawa lekcja. Tak to jest, tak? trzy, sześć, dziewięć lat.
Zajebiście.
Zajawka.
Dobra, ja muszę lecieć do trenera.
No.
Trzymaj się.
Jakie plany dzisiaj trener? Ja się jestem, ja jestem do siebie.
A co robisz? Jakie plany?
Nie wiem, ja się, ja się pytam.
Peace.
Nie, no chyba do domku.
Tak?
Myślę do domku, no.
Ten
Peace and love.
House?
Au, no, au.
Do domu, kurde, wykorzystaj.
Na sportowo do domu.
Wykorzystaj swoją popularność.
E, B T F D C V, Dziennik Tradera. Yo.
Yo.
Dobra.